Okej, kolejny materiał i lecimy teraz. Ale zajebiście. Teraz to ja mogę zbierać drewno, kurde, nawet po wsze czasy. Jak taką mam tutaj siekierkę. Building block i taki klocek Lego jest narysowany. No nieźle. Dobra, teraz to jest, kurde, to jest moc, teraz to jest moc.
Ty, ja tam widzę, stary, cykabliacz, ty żeś chyba do Rosji, stary, dowędrował idąc.
No, powiem ci, że to jakieś ruskie się oczywiście, stary, bo swoich serwerów nie mają.
Ruskie się osiedlają.
Skoro to twój pierwszy raz, będziesz musiał z Martą porozmawiać, no niestety. Buduj bunkier, no zaraz buduję, spokojnie, tylko muszę resources sobie nazbierać. Ty, tam oni sobie jakiś kurde zrobili Light Chapel. To jest bardzo niebezpieczne miejsce, wydaje mi się tutaj. Możemy się osiedlić. Chyba. Dobra, spróbujmy się tu osiedlić, niech będzie. Każdy dom potrzebuje fundamentów.
Nexos, pamiętaj.
Every house needs some fundaments.
Nie wszystko złoto, co się świeci, nie każdy chłop z widłami to Posejdon.
Mówisz?
Oczywiście.
Czekaj, a co to jest? Czemu tu nie mogę postawić? Co to ma być?
Stary, ty, ej, weź taką, bo to taka scena jest, daj, zróbcie jakiś zespół, będziecie grać koncert, Woodstock, stary.
Woodstock? Dobra, czekaj.
Pobierał będziesz opłaty za bilety.
Teraz ścianę muszę zrobić. Super, patrzcie, mam już chatę!
5 minut temu, stary, biłeś kamieniem o kamień, a teraz, chłopie, stawiasz sceny na Woodstocku. <laughs>
Can't afford to place. No nie, no nie wierzę, naprawdę? Muszę iść pokopać sobie jeszcze trochę tego. No nieźle. Zbuduj czołg rozdób tych ruskich. No właśnie, powiem ci, że to jest dobry pomysł. Nawet powiedziałbym bardzo dobry pomysł. Kurde, to ja muszę tutaj sobie wziąć i drzewo wykopać. Nie szalej tak, bo na ścianę nie wystarczy. To nie wystarczyło w sumie. Ale za to kamiona mamy dużo.
Ukradnij temu ruskiemu to drzewo spod bloku.
No. Stary, oni to wiesz.
Zobacz, ty, jak ogrodzone jest, kur.
To jest cyka wood. <laughs> Cyka wood. Deszcz pada, zaleje mi chatę. No właśnie wiem, no właśnie wiem. Spokojnie, zaraz zbuduję poddasze, zaraz wszystko się zbuduje. Będzie dobrze. Tu, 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 patrzcie. Tyle wooda tutaj zbieramy, będzie dobrze. Pilary jeszcze, jakie pilary? O co chodzi z pilarami? To jest PvP? Co?
Jeszcze trochę pozbierę tego drewna. Trzeba było zostać drwalem. No i zostałem drwalem, tylko zamiast brody to mam brodę nie w tym miejscu, co trzeba, bo mam na dole brodę. <laughs> Lol. Cyka drzewo. Cyka wood. To oni tutaj już mają jakiś bunkier dosłownie. Tu, tu. Pozbieram jeszcze te ze dwa drzewa i będzie dobrze. Wy się śmiejecie z tych ruskich, za 15 lat będzie w pierdziel. Tam. Tam. Tu, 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 tu. Yep, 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 yep.
Kradnij drzewo ruskim spod bloku.
No stary, a to wygląda jak taki ruski blok trochę. Szczerze mówiąc.
To mi to przypomina budynek z Tokyo Drift.
Mówisz?
No stary, bo taki garaż.
Stary, jak leciała jakoś tak ta muzyka z tego Tokyo Drift.
I wanna if you know.
No ty. <laughs>
Ten, Tokyo Drift. Drift.
No właśnie.
Tokyo Drift.
Dobra, po tym drzewie idziemy już budować normalnie.
Nexus, będziesz słaby w tą grę.
Spodnie mógłbym już sobie zrobić, no właśnie mógłbym.
Wiesz, czemu będziesz słaby?
No.
Bo you no pay. You no pay.
Jedno P.
You no pay.
Kun kun.
Kunkun, najlepszy gracz.
Dalej gra?
Oczywiście, stary.
Stary, I wanna become a good streamer. Kun kun.
Bo chociaż miał chłopie cel w swoim życiu.
Miał cel.
Zwłaszcza najlepsze było, jak za donację tańczył i prawie kurwa zemdlał, bo co chwilę donata dostawał, musiał iść do tyłu i tańczyć.
<laughs> Ja pierdzielę. No stary, jak tam wiesz, konwerter na jeny to jest jakiś milion czy coś, no to stary bym się nie dziwił. Dobra, jak zrobić... Okej, zamknąłem się w swojej własnej chacie. Door. Jak ja mam drzwi, kurwa, postawić?
To nie musisz mieć drzwi, to jest ten, to będzie horror kostka, The Cube. Taka kostka bez drzwi.
Pillar. Dobra, wydaje mi się, że coś spierdoliłem. <laughs> Ale to jest dużo tych. Doorway. Okej. <laughs> Trochę się zajebałem w akcji. Dobra. Takie trochę domki jak w jakimś, kurde, nie wiem. Dobra, doorway zbudujemy, doorway. Okej, i teraz zbudujemy sobie drzwi. Door. O, zajebiście. O to chodziło. Window. Dobra, najpierw to zamiast window to ja będę musiał sobie roof zrobić.
Ruf. Ruf, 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 ruf. To trochę zjebany ten ruf będzie, no ale dobra. Czekajcie, da się to rozbroić jakoś?
O stary, co ty za dachy budujesz?
No kurwa, właśnie wiem. Czekaj, muszę zrobić pilar, bo to widzę, że to zaraz się zajebie w akcji. Spokojnie. Zaufajcie mi. Wiem, co robię.
Trust me, I'm an Ingy Hunter Near.
Inży Hunter Near. Floor.
Żeście chyba wczoraj z tym, z Liveoxem Areny grali, nie?
Czekaj. Jak tego rufa mam tu zbudować? Czekaj, jak to mam zrobić, żeby to było takie kurwa proste? Nie umiem budować w tej grze, ale jest zajebiście i tak, no, nawet jeśli nie umiem.
Dobra, Nexosu, idę dalej.
Dobra, trzymaj się.
Trzymaj się, trzymaj się.
Niezły szałas, no nie? Szałas z drabinkami. Czekajcie. Jak ja mam kurde to tutaj zbudować? O, tak mówił, o. O, zbudowałem podłogę u góry. Zajebiście. No i kurwa, chata jak marzenie. Czekajcie. No, chciałem zbudować pal, ale chyba się nie da. <laughs> Nexus budowniczy. Zniszcz to i na nowo. I zajebiście. Wyjdź na dworze, zobacz. No dobra, no tu jest trochę chujowo, no ale... No dobra, no. No każdy dom musi mieć swoją wentylację, okej? Jest zajebiście, cicho być. Jak ja to mogę naprawić? No i co to ma być? 50% stable. 50% stable. 60%. <laughs> Okej. To się trzyma tak o kant dupy trochę. Dobra, pokażcie mi to. Nie no, wygląda <laughs> Dobra, czekajcie. <laughs> Czekajcie, dobra, naprawię to. Ja to naprawię, w mordę jebane.
Okej. Ja to naprawię. Spokojnie. Czekajcie. Ja to zrobię. <laughs> Okej? Proszę nie kwestionować mojego kunsztu budowniczego. Opa. I tutaj będziemy musieli zrobić... <laughs> No kurwa, staw się tam. O. Zajebiście. Mega dobrze. Dlaczego to się nie chce postawić, ten durny pal? Co za durne pale. Może najpierw musiałbym pal zrobić. Próbujmy. Czekajcie, bo to by szło tutaj do góry. Próbujmy rozjebać te dwie. No nic, ryzyk Nexos. No. Kurwa, git majonez. No i teraz to kurwa, to jest piękna sprawa. 96, oho, ho, ho, ho. Takie stabilne to jeszcze nigdy to nie było. To muszę teraz tak zrobić wszystko. Czekaj, 90, 70. Dobra, czekajcie. Jolo. Ja to naprawię. Zaraz będzie dom marzeń. Spokojnie. Zaufajcie mi, moi drodzy, jestem wykwalifikowanym architektem domowym, dekoratorem wnętrz i czegoś tam innych takich. No i zajebiście. Jest mega dobrze. No i o co wam chodzi? I tu se pala postawię. Dobra, w sumie jest i tak dobrze. Jest dobrze. Jest dobrze. Patrzcie. No i kurde, i tak ma być, tak ma być, kurde, wentylacja. <laughs> Ale słabo, gdzie tam słabo, zajebiście. Dobra, powiedzcie mi teraz, jak ja mam ulepszyć na przykład to, nie? Żebym ja sobie mógł na przykład tutaj ze stone'a to robić. Może to ja mam coś przełączyć tutaj? Czekajcie, to... Building plan. Bo ja mam na przykład stone'a dużo, nie? Kamyka. I chciałbym coś tutaj zbudować sobie w tym moim domu. Cloth. Furnace, low grade fuel. Tu mamy hunting bow, paper, cloth, metal fragment, small wood sign.
Wooden barricade. Dobra. Młotek i prawym klikam. Okej. Wow, jest kurde, epoka kamienia kamieniowego. Hehe. Zajebiście. Czekajcie, bo ja też to chyba muszę zupgrade'ować, nie? To jest epoka kamienia kamieniowego. O, wow, ale to kosztuje dużo. Dobra, spokojnie, zaraz to zrobimy. Będziemy mieli dom jak marzenie. Jaka chata. <laughs> Okej. Spokojnie. Spokojnie. Jest dobrze, okej? Okej. <coughs> Fundamenty pierwsze, bo rozwali i dupa. No właśnie, fundament pierwszy będzie zaraz. Zrobię zaraz zamek z kamienia kamieniowego. Będziemy mieszkać jak Fred Flintstone. Ale najpierw trzeba pozdobywać jakieś tutaj materiały, no. Bądźmy tu szczerzy. Widzicie? O, i zbieramy. No właśnie wiem, właśnie postanowiłem zrobić rzeczywiście na odwrót. Ale ja bym chciał sobie zrobić jakieś ubrania, tylko kurde nie ma tu żadnych dzikich świń, więc teraz zrobimy takie mini polowanie na dzikie świnie i inne tego typu rzeczy. Żeby je ten, żeby, bo potrzebuję clotha, ale tu, czy jest jakiś inny sposób, żeby cloth zdobywać, oprócz zabijania graczy i kradnięcia im ze skrzynek? <laughs> Mogłeś wejść na serwer, gdzie drop jest razy 4. No mogłem wejść na serwer, gdzie drop jest razy 4, ale gramy vanilla. Gramy klasycznie, vanilla. Vanilla Gaming. No i rozpiździł mi się. Mogę naprawić jakoś to coś? Bo mi się rozpiździła ta siekierka. Czy ja mogę ją jakoś naprawić? Zanim zrobię kolejną, to ja bym chciał się dowiedzieć, czy rzeczywiście można. Materiał leci z też takich zielonych roślin. Okej. Bardziej krzaki. Polowanie <laughs> na murzynów zostało rozpoczęte. Zbieranie niektórych drzewek jest taka opcja. Zrób sobie sleeping bag w domu, bo jak ktoś cię zabije i się zrespi z drugiej strony mapy, to chuja do domu nie znajdziesz. Okej. Musisz repair bench, ale to kosztuje metal. No to dobra, to będę to trzymał, to sobie zrobię kolejną siekierkę najwyżej. Włókien konopi się zbiera, no dobra. Na przykład taki krzak. To jest krzak? Czy mogę z niego zebrać coś? To nie jest krzak. Czyli to jest jakiś krzak, powiadacie. Z którego mogę zebrać. Na przykład, czy to jest ten krzak? Czy to wygląda mi na konopie indyjskie?
Dobra. Chyba nie. Chyba nie. Z tego nie. Nie. Dobra, większe. Większe, to ma być busz. O, tam jest jakiś busz, widzę. Dobra, w sumie spróbujemy z tego zebrać. Większe, tu mam busz. W lesie występują. A to nie jest przypadkiem to? To też chyba nie to. Jakimś przyciskiem się zbierało. Też chyba nie to. Tam już jest zimowa kraina. <gasps> Samolot leci! Wow! Skrzynka z zaopatrzeniem! Lecę po nią. Albo nie, bo umrę. Chciałbym tutaj najpierw ten. Zabić jakąś zwierzynę. Mniejsze trochę. E. Klikałem E, nie działa. Trochę mniejsze powiadacie, no dobra. Dobra, tak, że wyszedł, że jestem groźny, to ja muszę tutaj chodzić z dzidą trochę. To wyjdzie na to, że jestem bardziej niebezpieczny. Dziki i drapieżny. Czy jak niszczę swoją własną ścianę, to oznacza, że ten... <gasps> Zajebiście, znalazłem. Dobra. 20 cloth. Czy mogę sobie już buty stworzyć? Albo cokolwiek, jakieś ubranie? Red wrap. To jest jakaś ten... Czapka. Wolfhead. Cloth pants. A zaraz musimy sobie jakieś spodnie chociaż zrobić. Że nam w Dingalongo nie było zimno. Bo jak w pisiora będzie zimno, to już będzie źle, to będzie mega źle. Było wam kiedyś zimno w pisiora? No właśnie, nie chcecie, żeby było wam zimno w tamto miejsce. To jest najgorsze miejsce, które może być zimno. Moim zdaniem. Stwórz śpiwór pierw. No wiem, gdzieś tam miałem jakiś śpiwór, tylko nie wiem co... O kurwa mać. Jebać skurwysyna. Krwawi mu dupa! Wracaj tu! Ja cię teraz zapierdzielę. Nie gadajcie, że konie umieją pływać, to tak mega dobrze. Wow. Wracaj tu! Tak. Dobra, uciekł. 30 clotha. Nie no kurczę. Cloth. Jest masakra normalnie jakaś.
Jest! Aaaa! Zajebiście. Tam jakiś klos? Goń, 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 go, go, goń, koń. Hello. <laughs> Co on robi? Ci kurwa zadziduje, jebako. W oko ci to kurwa włożę. Jebany. Czekaj, tylko się uleczę. 6. Yeah. Teraz się będę pastwił nad tobą, szmaciarzu. <gasps> Ile resursów! O, ho, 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 ho. Ograbię cię. Frajerze. Pomęczę cię trochę jeszcze. I ci ojebie chatę. No i kurde, koniec z tobą. Dziękuję, dobranoc. <laughs> Zwierzęta się zbiera siekierą. Okej, dobra. Dziękuję za radę. Ale gościa zajebałem. Śpiwór ten postaw. No właśnie wracam już. Teraz wracam już powoli. Ale gościa zabiłem nieźle. Ruscy na czacie, to jest masakra. Dobra. Ci, co tam budują, what the fuck, jakieś simsowe domy. Powiem wam, że mam tak mało tutaj tego, czekajcie, czy mam jakieś mięso, koninkę jakąś? Już mi się głodny się już robię ponoć trochę. Czy ja mogę zebrać tutaj te rzeczy z mojego domu? To da się zebrać? Ja dostanę to z odzysku tutaj rzeczy, czy nie? Czy raczej nie dostanę? Metal ore. To muszę przepalarnię zrobić. Nie wiem. No gra jak na alfę jest mega fajna, mi się bardzo podoba. Raścik. Mogę się napić z koryta? Jakie drzwi? Co za ludzie? Komenda remove. Aha. No dobra, trudno. Jest roślinka.
20 klocu. Jej, 20 klocu. Zrobimy ten śpiwór. Niech będzie wam. Tylko najpierw to ja w ogóle, ja muszę się uleczyć, bo to jest po prostu tak masakrycznie. Mam 19 HP. Czy jak będę przy ognisku, muszę zjeść mięso. To zaraz upiekę sobie mięso człowiecze. Człowiecze mięso. O kurwa, jakiś koleś tu jest. Stanie przy ognisku, regeneruje HP. Zajebiście, dobrze. Schowam się za kamieniem. Jak się czaję przy tym kamieniu. Dobra, spierdzielamy stąd. Wiedziałem, żeby spierdalać stąd. Nie, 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 nie. Kurwa. O kurwa mać. Nie. Nie. Błagam cię. Dobry człowieku. No kurwa mać. Kurwa mać. Ja pierdolę. Altem? On mnie kurwa goni dalej. A jebany. On mnie kurwa chce. Skoczę. O mój Boże. Uff. Chyba się udało.
Tylko musiał teraz trafić do domu gdzieś. No nie, on tam jest jeszcze dalej, kurde. Dobra, musimy wracać. Przejdziemy się plażą tam. On ma tylko pistolet skałowy, ale ja mam 19 HP! Musiał się uleczyć trochę przy ognisku. Grzybki. Teraz czekajcie. Craft. Dobra, musimy wejść jakoś tam do góry. <laughs> No, gonią mnie faceci też nadzy. No niestety tak to bywa w życiu czasem człowieka. O kurwa mać. Nie. Nie, ja nie chcę kurwa umrzeć. Nie chcę. Ała, no i kurwa mać, no i na co mi to było? Na chuj mi to było? No kurwa mać! Jebany szmaciarz! No i zabiera mi wszystko frajer jebany. No kurwa mać, no i mnie zabił. No co za jebany... Ah. No kurwa, no nie wierzę, ja pierdolę. Ech. Ale kurwa, ale mnie No i naprawdę zaczynam bez niczego? O kurwa, nie, to nie chce mi się. To nie był golas, widzieliście, on miał cały set jakiś, kurde, durny. Ja pierdolę. Po to jest dom. No właśnie, no to teraz kurde zajebiście. Dobra, pierdzielę to. Pogramy sobie jeszcze trochę w tego. No nie, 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 nie. Będzie dzisiaj trochę, ale najpierw to ja muszę sobie zrobić chwilkę przerwy, muszę sobie coś zjeść, zrobimy 3 minutki przerwy.